Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie. Z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał History Travel. Myślę, że raz pierwszy i raz ostatni mamy tego typu odcinek jak ten, o czym się za moment dowiecie, bo w zasadzie nagrywam to miejsce w sposób nieplanowany, natomiast nie przypadkiem jestem w tym rejonie. Zauważyłem, jadąc tutaj po sugestii Oli, żeby dotrzeć do takiego zamku, ruin zamku w Radzikach. I jesteśmy teraz w województwie kujawsko-pomorskim, natomiast nie spodziewałem się, że zobaczymy tutaj taki piękny, popałacowy budynek, który w tej chwili pełni funkcję chyba szkoły. Z tego wnioskuję, bo na wjeździe jest znak, który informuje o tym, że zakaz wjazdu, że tylko mogą wjeżdżać tutaj pracownicy szkoły. Więc stąd taki wniosek. Też słuchajcie, nie obraźcie się, że mamy niższą jakość dzisiaj nagrywania. Nagrywam to telefonem, ale to też ma jakby związek z tym, co się dzisiaj działo. No i wam oczywiście trochę o tym poopowiadam. No genialny budynek. Jeny, moje marzenie, żeby kiedyś móc mieszkać w czymś takim, ale w naszych polskich realiach zawsze zadajemy sobie jedno pytanie. Wszystko dobrze. A tu jest szkoła. Albo tu jest jakaś sala gimnastyczna. Kościół nam przygrywa. Tędy nie będziemy szli, tylko idziemy od drugiej strony. Aha, czyli budynek pałacowy, czyli pewnie jakaś dyrekcja jest połączona z nowym obiektem, zapewne z dofinansowania. No więc też kwestia nieprzypadkowa, że nagrywam telefonem. Moja kamera jest rozładowana, jest załadowana i nie mam możliwości w tej chwili z pewnych względów zmontowania filmu, bo <laughs> w tej chwili jest godzina siedemnasta dwadzieścia, a wy, mam nadzieję, oglądacie ten film o osiemnastej, tak jak planowałem, tak jak to było w założeniu, miało być publikowane. Zagadka, tędy się da przejść, da się wejść, ścieżka wydeptana, przerwa w płocie. No kurczę, ale to robi wrażenie. I, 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 i dzisiaj ta kamera bardzo ciężko pracowała. Mam nadzieję, że to, co ta kamera nagrała dzisiaj sportowa, że będziecie mogli to niebawem zobaczyć podczas emisji na kanale Living in a Van. I kto nie zna kanału mojego drugiego, tego zapraszam do subskrypcji. Zamieszczam link w opisie. Kanał Living in a Van, on ma taką niepolską nazwę, ponieważ on w temacie rozwojowym ma być też pozycjonowany na zagranicę, gdzie bardzo dużo jest więcej tych van life'ów, więcej busiarstwa, ale i co bardzo ważne, to na tym kanale będzie też siedliskowanie, czyli dbanie o dom, remonty, sprzęty ogrodowe, no cuda na kiju, no wszystko, co się na siedlisku, na wsi rozgrywa. No już w sumie wam trochę tak zajawiłem, dlaczego akurat nagrywam to wszystko w takim pośpiechu i, i nie nagrywam tego kamerą sportową, nie opowiadam wam za bardzo o miejscu, w którym się teraz znajduję. Zaraz mam nadzieję znaleźć tablicę i Wam przeczytać o tym, o tym, co się, jak to, jak do tego doszło, że ten zamek się tu pojawił, bo i też nazwa miejscowości nie jest przypadkowa. Ale możemy sobie popatrzeć, jak on jest wykonany. Kurczę, widzę na ekranie, że mi trochę ten obraz tak klatkuje. Mam nadzieję, że to nie jest wynik wadliwego aparatu czy programu w telefonie, tylko że faktycznie po prostu się zgrzał podczas ładowania i tak wygląda trzydzieści klatek w tej sytuacji. Spójrzcie, ile tu jest cegieł, jakie to są cegły, ile to czasu przetrwało. Zobaczcie na rozmiar tej cegły. Ja się tak stanę, żeby wam pokazać. Tu się zaczyna. To jest jeszcze taki kawał do końca. Ogromne ilości materiału. Musiał być ogromny pozysk. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj jeszcze takie łuki widać. Jest to widoczne na filmie. Tu w tym miejscu faktycznie takie łuki są widoczne. Być może jakieś kolumny by przebiegały gdzieś blisko tego miejsca. Coś niesamowitego. Tutaj mogło być miejsce z jakimś piecem grzewczym, z rozprowadzeniem ciepłego, ogrzanego powietrza. No w zamkach tak to było realizowane. W ogóle Wam polecam pojechać do, na zamek w Malborku, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak i Golub Dobrzyń, zresztą tu niedaleko, jak takie systemy grzewcze były realizowane. I to wszystko było realizowane na zasadzie przepustów, przelotek powietrznych, czyli to nagrzane powietrze u podstawy zamku miało za zadanie być rozprowadzonym po każdym z pomieszczeń. Zatem wiadomo było, że powietrze ogrzane idzie w górę, więc grzejemy od dołu. Przez pomieszczenia w otworach w podłodze wlatuje nam powietrze ogrzane od dołu do pomieszczeń. Hmm, wiadomo, nie jest to ogrzewanie podłogowe, ale, ale już jest dobrze. I teraz to powietrze, ono się studzi delikatnie gdzieś tam po drodze, studzi, miesza się, ale cały czas wędruje do góry. Jak zobaczycie w pomieszczeniach zamkowych, to wszystko jest na zasadzie grawitacyjnej wykonane, tylko tej grawitacji odwrotnej. Zatem nie wiem, jak to w terminologii grzewczej nazwać, ale właśnie wędrowanie powietrza ogrzanego w górę. Tutaj mamy podobne, podobną sytuację, że też mamy jakiś komin, punkt wentylacyjny, a średnica taka bardziej już pod komin. Więc ciekawe, ile było palenisk w takich zamkach. Czy było jedno, jakieś centralne, czy było ich więcej? Jest to zagadka. Tutaj wydaje mi się, że widzimy wszędzie takie niecki do belek stropowych albo Chyba tak, bo te są zbyt równe. Tamte tak wypadają trochę losowo. Natomiast tu, w tym miejscu mamy w jednej linii, zobaczcie. I tu, i tu, i tu, i podobnie wyżej. Tu, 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 tu. Jest tego multum. Dobra, moi drodzy, czas porozmawiać tutaj o rzeczach e, niezwykle ważnych i poważnych. Tylko skontroluję, bo tutaj sobie iPhoniarze wymyślili jakiś guzik, który ma pomagać, a mi przeszkadza. E, otóż e, trwają poszukiwania siedliska. Siedliska, e, na którym zamieszkamy. Jest to bardzo ciężka praca, żeby znaleźć coś, co jest warte uwagi. Jest to bardzo ciężki temat, żeby dogadać się z ludźmi, bo ludzie no, tak sprzedają te siedliska, że jakby chcieli, a nie mogli. I, i takie jakieś takie dziwne problemy się pojawiają, natomiast trzeba jeździć, nie można ustać w tych trudach i nieważne, czy jest niedziela, czy jest czwartek, ja staram się dla Was te odcinki montować, staram się jeździć możliwie często na poszukiwania. Teraz też dzisiaj się odbywają świetne poszukiwania. Już Was zapraszam na kanał Salli oraz na kanał Tomziku, bo tam się relacje z tych poszukiwań zapewne pojawią. Natomiast no, ja nie mogłem dotrzeć, choć bardzo długo czekałem na ten moment, żeby właśnie z, jak się ekipy spotkają, żeby być na miejscu i żeby to wszystko ograć, żebyśmy razem sobie tam się pobawili w terenie. No nie udało się, no bo trzeba było znowu jechać, zobaczyć siedlisko. Także moje majówkowanie jest dosyć pracujące, też zawracam głowę agentom, nie odpuszczam, bo widzę, że ten rynek i ten świat jest bezwzględny, jak się po prostu nie wywalczy jakiejś nieruchomości, to są inni ludzie bez skrupułów, którzy zrobią to, czego ja się nauczyłem nie robić, czyli nie przeszkadzać ludziom w dni wolne. Byliśmy dzisiaj zobaczyć siedlisko i mam nadzieję, że, że się uda, aczkolwiek nie chcemy się za mocno nastawiać na ten temat, bo ciężko jest, to jest w ogóle ciężki temat, to jest okrut... ja bym w życiu nie przypuszczał, że to jest tak ciężki temat. Inaczej jest szukać działki, żeby wybudować sobie na niej dom, no bo jak już mamy działkę, no to wiemy, że to już jest nasze, tak? Teraz kwestia projektu, przebrnięcia przez te różne trudy, których jest niemało, no ale jesteśmy w tym jednym miejscu, prawda? Natomiast jeśli chodzi o działki siedliskowe, czy jakieś inne gotowe nieruchomości, to problem jest taki, że wynikają różne kwiatki z dokumentami, się okazuje, że działki nie są powyznaczane, wydzielenie działki, nagle się okazuje, że właściciele to oni chcą, żeby ta działka w ogóle była wydzielona w tej chwili tak jak oni chcą, a nie tak, tak jak kupujący chce. I zaczyna się góra problemów, a pic polega na tym, że pierwszy raz, drugi raz jak przyjeżdżasz w takie miejsce, zaczynasz planować, musisz zastanowić się nad tym pomieszczeniem, nad tym obiektem, Czy tu, czy tam będzie pokój, czy będzie kuchnia, czy w ogóle ten rozkład się do czegokolwiek nadaje, posprawdzać dachy, posprawdzać fundamenty i jest z tym problem. Przechodzę raz w słońce, raz w cień, bo nie wiem, jak to wygląda na ekranie, nie chcę już nagrywać kamerą selfie, bo chcę, żeby to było nagrane w jednym ciągu, żeby wam to po prostu załadować do YouTube'a, już nie montować tego na telefonie. Mm, już mnie ręka boli. I słuchajcie, jest naprawdę, jest to ciężkie zadanie i was proszę o wyrozumiałość. Oczywiście te odcinki niedzielne i tak dalej tam będą wychodzić. Natomiast ten odcinek jest taki, no mówię, naciągany ze względu na to, żeby nie zawalać tych statystyk, ale ja po prostu nie jestem w stanie w tym samym czasie nagrywać dla was materiału, który będzie wam prezentować. Eee, <laughs> cały czas ktoś chodzi i zagląda, bo się ciekawią, kto mówi i dlaczego chodzi z kamerą. Nie jestem w stanie wam równolegle nagrywać materiałów z miejsc przygotowanych wcześniej, ponieważ no, ciężko jest cokolwiek przygotować, bo ja z dnia na dzień nie wiem, gdzie się pojawię. Nie wiem, o której godzinie będę coś oglądać i no tak musi być po prostu. Natomiast nie jest to coś nieprzyjemnego, więc też nie możemy narzekać, że jest źle, jest fajnie. I oby się udało niebawem w tych rejonach tutaj w Kujawsko-Pomorskim zadziałać i coś kupić, bo jeżeli się uda, to będziecie mieli ogrom odcinków na dwa kanały. To, to, to województwo jest niezwykle bogate w historię, w dworki, pałace, zamki, jak się okazuje nawet miejsce w okolicy którego, znaczy w okolicy siedliska, które teraz oglądałem, jak się okazuje, tylko czekajcie, zobaczę, czy tu nastawy są ok, bo jeszcze się okaże, że ja na największym zoomie mówię, a tutaj tylko oko widać. Jest ok. Mm, okazuje się, że jakby kilkaset metrów od, od potencjalnego miejsca zamieszkania, czyli od tego siedliska, które teraz jest na celowniku, są jakieś stare aleje dębowe, jest jakiś stary cmentarz ewangelicki zdezolowany, są jakieś starodrzewie pościnane. Wszystko wskazuje na to, że był teren, nawet jakieś bzy rosną, to też jest takie nienaturalne w tym rejonie. Wszystko wskazuje na to, że tam też jakiś pałac, czy coś tam, jakieś zabudowania, jakaś wieś była. I widzę, jak dużo, jak wiele z tych miejsc niesie ze sobą potężną historię, więc będzie można odkrywać czyjeś życie, czyjąś historię, tylko żeby się udało. Na razie tam się nie chcę nakręcać, bo widzę, jak to wszystko czmycha spod nosa z różnych przyczyn. Trzymajcie kciuki. Zapraszam Was do poczytania o tym zamku. Ja już kończę, bo tak sprawdzam, że już mam dwanaście minut, a chcę, żeby to się zdążyło załadować do YouTube'a, co nie będzie proste, bo, bo tutaj nie ma L T E, gdzie jestem. Tutaj jest pięć G i, i to takie migające, nie wiem, co tu się wydarzy z ładowaniem tego filmu, także wolę kończyć, wolę już nie podchodzić do tablicy i nie czytać Wam, no chyba że ona będzie stała tu za murkiem, to Wam tylko ją pokażę. I jeszcze raz poproszę Was o wyrozumiałość, bo Bo naprawdę nie jest, nie jest lekko czasowo. Murowany zamek w Radzikach został zbudowany w latach tysiąc trzysta osiemdziesiąt do osiemdziesiąt cztery. Szybko! Przez kasztelana dobrzyńskiego, sojusznika zakonu krzyżackiego Andrzeja Ogończyka, prawnuka założyciela rodu Dobrzy-, dobrzyńskiego rycerza Ogona, e, lub dopiero po tysiąc czterysta trzynastym, gdy w spadku po ojcu Mikołaju z Kutna miejscowy klucz otrzymał chorąży Jakusz Ogończyk, zmarły w tysiąc czterysta trzydziestym piątym roku. W rękach rodu, który z czasem zaczął używać nazwiska Radzikowski, warownia znajdowała się do połowy szesnastego stulecia. W, no, w tym okresie, około tysiąc pięćset dziesiątego roku, wnuk wspomnianego Jakusza, Mikołaj Radzikowski herbu Ogończyk, zmarłego w tysiąc pięćset dwudziestym roku, dokonał jej przebudowy całości, nadając cechy renesansowe. Po śmierci Mikołaja wieś e, trzymał jego syn Jan, a gdy ten zmarł bezpotomnie w roku tysiąc pięćset dwudziestym piątym, majątek przypadł siostrze Małgorzacie. Czekajcie, szeroki kąt wrzucimy. Już wtedy żonie Piotra Pileckiego herbu Doliwa z Dąbrowy. Odtąd przez kilkadziesiąt lat zamek należał do Pileckich, następnie do Roliczów Tarnowskich z Kujaw. Zniszczony podczas wojen szwedzkich, utracił status rezydencji, został opuszczony i w dziewiętnastym wieku był już ruiną. I my za ten zamek, moi drodzy, Szwedów będziemy gonić w Godziszewie, bo ruszamy z poszukiwaniami na pełnej, ponieważ już pozwolenia weszły, więc można działać. Zamek w Radzikach położono pięćdziesiąt siedem metrów w prawo od gościńca, czterokątny dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć metrów, o wysokich murach z czterema narożnymi basztami, należy do typu zamków nizinnych, jak na przykład w Ciechanowie i Rawie, zbudowany wraz z kościołem na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Jest okazem wpływów architektury krzyżackiej na terenie Mazowsza i ziemi dobrzyńskiej, przeniesionych przez rycerstwo niemieckie z krain południowych Europy na północ. Że w szesnastym i siedemnastym wieku zamek radzikowski był jeszcze w użyciu, świadczą ozdobne obramienia okienne zachowane w szczątkach, na których widoczne są wpływy renesansu północnego, północnego, holenderskiego. Zniszczony prawdopodobnie podczas wojen szwedzkich w siedemnastym wieku, opustoszały zamek w Radzikach nie podniósł się już z ruin. Fraj, fragment książki Przekleństwo matki Franciszka Salezego Dmochowskiego. I teraz to przekleństwo matki, ja nie wiem, czy Olka tego nie czytała czasem. Zaraz ją zapytam. Natomiast, moi drodzy, z wami się żegnam. piętnaście minut, ola Boga. Mm, jeszcze raz proszę o wyrozumiałość. Pozdrawiam was serdecznie i jak macie jakieś ciekawe siedliska, to podsyłajcie. Trzymajcie się, cześć.